Słowa Ewangelii według świętego Marka. U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy i zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie, dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji, dokonujecie obmywania dzbanków i kubków i wiele innych podobnych rzeczy czynicie. I mówił do nich: sprawnie uchylacie Boże przykazanie, aby swoją tradycję zachować. Mojżesz tak powiedział: czcij ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech śmierć poniesie. A wy mówicie, jeśli ktoś powie ojcu lub matce korban, to znaczy darem złożonym w ofierze jest to, co miało być ode mnie wsparciem dla ciebie. To już nie pozwalacie mu nic uczynić dla ojca ani dla matki. I znosicie Słowo Boże ze względu na waszą tradycję, którą sobie przekazaliście. Wiele też innych tym podobnych rzeczy czynicie. W dzisiejszej Ewangelii Jezus wchodzi w spór z faryzeuszami i uczonymi w piśmie, którzy zarzucają Jego uczniom, że nie przestrzegają tradycyjnych rytuałów oczyszczenia. Dla nich obmywanie rąk przed posiłkiem było czymś więcej niż higieną, było znakiem czystości religijnej. Jezus jednak widzi w tym coś głębszego. Odsłania prawdę, że człowiek może być czysty z zewnątrz, a jednocześnie nieczysty w sercu. Chrystus cytuje proroka Izajasza: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie.
To mocne słowa. Pokazują, że można modlić się, wypowiadać piękne formuły, uczestniczyć w obrzędach, a mimo to żyć z sercem zamkniętym na Boga. Jezus przypomina, że wiara nie jest zbiorem tradycji ani rytuałów, ale żywą relacją z Ojcem. Nie potępia samych zwyczajów, bo i one mają swoje miejsce, ale sprzeciwia się, gdy stają się one ważniejsze niż miłość, miłosierdzie i prawda. Faryzeusze uczynili z religii system przepisów, który dawał im poczucie kontroli i wyższości, lecz odsuwał ich od samego Boga. Jezus natomiast przywraca właściwy porządek. Bóg patrzy na serce. Ta Ewangelia jest lustrem dla każdego z nas. Czy w mojej wierze nie ma zbyt wiele przyzwyczajenia, a zbyt mało serca? Czy nie zdarza mi się mówić o Bogu, a żyć tak, jakby Go nie było? Chrystus zaprasza nas dziś, byśmy pozwolili, aby Jego Słowo oczyściło nas od środka, od egoizmu, pychy, pozornej pobożności. Jezus pragnie autentyczności. Chce, by nasze gesty i modlitwy wypływały z miłości, a nie z rutyny. Każda modlitwa, każdy znak krzyża, każde słowo Ewangelii nabiera mocy dopiero wtedy, gdy płynie z serca otwartego na Boga. Prośmy więc, by Pan oczyścił nas nie tylko z zewnątrz, ale przede wszystkim w sercu, byśmy czcili Go nie tylko wargami, lecz całym życiem. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy Ci każdego dnia. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zostaw subskrypcję, polubienie i komentarz. Dzięki temu kanał się rozwija i możemy razem docierać do kolejnych osób ze Słowem Bożym.